Nowy Testament. Ostatni będą pierwszymi. Tyr, rok 46 po Chrystusie.
Przybywam tu dziś z wiadomością od króla Agryppy. Jest bardzo niezadowolony z waszych rządów.
Niezadowolony?
A co my zrobiliśmy?
Ważniejsze jest, czego nie robicie. Agryppa czuje, że nie okazujecie mu należnego szacunku, a w końcu chroni was obu. Troszczy się o was.
Jesteśmy mu wdzięczni.
Ach, jesteście wdzięczni. Inni królowie urządzają wspaniałe uczty na jego cześć. Zanoszą mu dary. Agryppa jest największym ze wszystkich władców. I albo zaczniecie go właściwie traktować, albo poniesiecie konsekwencje.
Nie chcemy robić niczego. Niczego, co nie podobałoby się Agryppie.
O, będzie mu miło to słyszeć. <laughs>
Witaj, Jakubie.
Czy potrzebujesz pomocy?
Tak, ale apostołowie mają chyba ważniejsze sprawy.
Nie ma nic ważniejszego niż pomagać braciom. Poza tym to trzeba zrobić dobrze.
Tak. Nasza mała wspólnota wierzących powiększa się.
To Bóg czyni z nami cuda, Jeremiaszu. Ale musimy się modlić za braci.
Stój! Gajuszu, chodź tu. Szybko! Chodź, chodź, umyj mi nogi. Idę zaraz do króla. Tym razem wszystko załatwiłem. Królowie Tyru i Sydonu tak się przerazili, że postanowili wydać wielką ucztę na cześć Agryppy. <laughs> Podpisali odezwę stwierdzającą, że on jest największym z królów. A jeśli on jest największym królem, ja jestem największym zarządcą.
Tak, zarządca. Sam nie wiem, ale chyba przerosłem ten tytuł. Wolałbym coś jak konsultant, główny doradca, drugi po Bogu, tak. <laughs> No dobrze, myj szybciej. Agryppa czeka na dobre wieści. Pokój tobie, Agryppo, mam dobre wieści.
Czemu mi o tym nie powiedziałeś?
O czym, drogi Agryppo?
To lista moich poddanych, którzy są chrześcijanami, uczniami Jezusa.
Przecież Jezus nie żyje od 13 lat.
Tak, ale jego apostołowie nadal nauczają. Niczyja potęga nie może tu rosnąć prócz mojej. Zrozumiałeś?
Zajmę się tą sprawą natychmiast, królu Agryppo.
Mam nadzieję. Albo znowu się zajmiesz myciem nóg. Możesz odejść.
A nie chcesz słyszeć dobrych wiadomości?
Nie!
<laughs> Ale królowie Tyru i Sydonu chcą...
Precz!
Jako twój doradca, panie, radzę ci zostawić chrześcijan w spokoju. To spokojnie, obywatele, nie zagrażają ci.
Zdaje się, że ty sam potrzebujesz doradcy w tej sprawie. Nie możesz sobie pozwolić na miłosierdzie, dobroć i miłość, gdy chcesz stać się naprawdę wielki.
Woda z tej studni to błogosławieństwo, ale przypomnij sobie słowa, które Jezus powiedział do Samarytanki. Przy takiej samej studni. Kto się napije tej wody, znów będzie pragnąć. Ale kto się napije wody życia, nigdy pragnąć nie będzie. Tędy, panie, tam są!
Ty jesteś Jakub Apostoł, uczeń Jezusa Chrystusa?
Tak, panie.
Jesteś aresztowany.
Nie, Jeremiaszu! Wszystko musi się wypełnić. Kochajcie się nawzajem i zostańcie w pokoju.
Znalazłem go i zaprowadziłem go do pracy w kopalni soli.
Skazuję Jakuba na śmierć.
Panie!
A tak jest, zajmę się jego egzekucją. A teraz, jeśli pozwolisz, panie, królowie Tyru i Sydonu
A, tak! Tyr i Sydon. Teraz policzę się z nimi.
właśnie tu jadą, aby wydać ucztę na twoją cześć.
Świetnie, więc będę miał okazję wypowiedzieć wojnę obu królestwom.
Wojnę? Ale panie!
Zanim zagrożą mojej potędze.
Błagam cię, Agryppo, nie buduj swojej wielkości na cudzej krzywdzie. Wielki władca pomaga swoim sąsiadom, nie walczy z nimi.
Po czyjej jesteś stronie?
Może chrześcijan?
Nie.
A ty popierasz Tyr i Sydon?
Nigdy w życiu.
Świetnie. Widzę, że się zrozumieliśmy. Pamiętajcie, jestem i będę największym ze wszystkich królów.
Szybciej! Szybciej! O! A! Rusz się! Szybciej! Rusz się, no!
Widzisz to? Stawiasz kreskę za każdy worek soli, który tam przyniosą. I nie pomyl się, bo to będzie twój ostatni błąd w życiu.
Słyszałeś o Marku?
Nie.
Masz szczęście. Nie będzie już więcej służył w kopalni soli.
Co?
Zrobili go dowódcą nad 5000 żołnierzy.
A kto będzie jego adiutantem, a?
Jak ci się zdaje?
Ty?
Pewnie, że ja. Najlepiej się nadaje do tej roboty.
Odsłużyłem już swoje w tym miejscu i chcę się stąd jak najszybciej wyrwać.
<laughs> Ty? A co ty wiesz o dowodzeniu armią?
Więcej niż ty, zapewniam cię.
Słuchaj, mój brat i ja najlepiej się nadajemy, żeby przewodzić nam wszystkim.
Dlaczego? Jezus najpierw wybrał mnie i mego brata.
To przecież nic nie znaczy.
To bardzo wiele znaczy. Dobrze, zapytajmy o to Jezusa.
Zróbmy tak.
A więc widzicie, musicie wystrzegać się pychy.
Panie, chcemy cię zapytać o coś ważnego.
Wiemy, że będziesz panować w swoim królestwie, ale który z nas będzie największy w twoim królestwie? Kto będzie przewodzić?
Żeby być największym w Królestwie Bożym, trzeba się stać jak małe dziecko. Trzeba być tak pokornym, jak to małe dziecko.
<laughs> Słyszałeś, co mówił ten niedorajda? <laughs> Że nadaje się na adiutanta. On jest za miękki. Żeby dowodzić żołnierzami, trzeba być twardym. Gdy ktoś ci wejdzie w drogę, masz mu oddać. Zemścić się szybko i skutecznie.
Nigdy nie byłem w takim mieście.
Mają tu wielkie bogactwa.
Ale nie mają Ewangelii.
Racja. Nie ma szczęścia bez pokoju, który przynosi Jezus.
Chcecie ze mną rozmawiać?
Tak, panie. Nasz nauczyciel, nasz Pan, Jezus Chrystus, w którego głęboko wierzymy, że jest Mesjaszem, chce nauczać w tym mieście.
Doprawdy? <laughs> Powiedzcie mu, żeby znalazł sobie inne miejsce. Nie mam czasu.
Co? Jak on śmie? Nie uwierzycie. Nikt nie wpuścił nas do środka.
Co? Żartujesz? Niemożliwe!
Nigdzie nie spotkałem takiej pychy. Co mieliśmy robić? Powiedziałeś, że mamy moc czynienia cudów. Czy mieliśmy spuścić ogień z nieba na ziemię i spalić to miasto?
Nie przyszedłem, aby potępić grzeszników, ale aby ich zbawiać.
Tak. Jeśli chcesz dowodzić ludźmi, musisz wiedzieć, jak wzbudzać respekt.
Nie zgadzam się.
<laughs> Niewolnik się nie zgadza. Ha! Ty na pewno wiele wiesz o tym, jak być wielkim przywódcą.
Jeśli chcesz, by żołnierze służyli ci sercem, ty musisz służyć im.
<laughs> Służyć moim żołnierzom, co? <laughs> Tak może jest u chrześcijan, ale nie tutaj.
Nadchodzi czas, kiedy musimy pójść do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy będzie pochwycony, ubiczowany, skazany na śmierć i ukrzyżowany. Ale trzeciego dnia powstanie z martwych.
Sądziłem, że idzie do Jerozolimy, by zostać królem. Co on mówi? Pochwycony? Ubiczowany? Ukrzyżowany?
On mówi wiele rzeczy, których nie rozumiemy. Jego myślenie jest inne niż nasze.
On chyba jest smutny.
Jest samotny. Porozmawiajcie z nim.
Matko, on chyba nie chce, żeby mu przeszkadzać.
Słuchajcie, on jest Mesjaszem, prawda?
Tak.
Tak.
Czy myślicie, że Mesjasz pozwoli, żeby ktoś go ukrzyżował?
Nie, to chyba niemożliwe.
Oczywiście, że nie. On mówi w przypowieściach, jak zawsze.
Naprawdę tak sądzisz?
Czy kiedyś się pomyliłam? Nie odpowiadaj. Wiem tylko, że nasz Pan Jezus jest Mesjaszem, a za kilka dni będzie naszym królem. A wtedy wy zasiądziecie po jego prawej i lewej ręce.
Ona ma rację.
Oczywiście, że mam rację.
Poprośmy go o to, zanim ktoś inny nas uprzedzi.
Jan chce spytać.
Ja? O tak, chciałem, ja...
<laughs> Panie, czy możesz wyświadczyć mi wielką łaskę?
O co chodzi?
Gdy zapanujesz w swoim królestwie, niech moi synowie zasiądą po twojej prawej i lewej ręce.
Chcecie cierpieć to samo, co ja będę cierpiał?
Tak jest, panie.
Zaprawdę będziecie cierpieć to samo, co ja. Ale nie moją rzeczą jest dać wam miejsce po mojej prawej i lewej ręce.
O czym tak rozmawiacie?
Oho.
Po kryjomu przyszli prosić o to, by móc nami rządzić?
Wcale nie po kryjomu.
To nie w porządku, panie. Nas wybrałeś najpierw. Dlaczego mamy błagać o to, co nam się należy?
Chodźcie. Królestwo Boże nie jest takie jak królestwa tego świata. Królowie ziemscy zmuszają wszystkich, by im służyli. W ten sposób potwierdzają swoją wielkość. Ale nie tak ma być między wami. Ktokolwiek zechce być największym w Królestwie Bożym, niech będzie najmniejszym. A kto chce uchodzić za waszego mistrza, niech będzie sługą was wszystkich. Syn Człowieczy nie przyszedł po to, by mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu.
Kto mi to przysłał?
Królowie Tyru i Sydonu. Błagam, Agryppo, nie wywołuj wojny z dwoma krajami, które przysyłają ci te wspaniałe dary, bo chcą pokoju.
To wszystko dla mnie.
Tak, i mam tu coś więcej. Deklarację, w której stwierdzają, że jesteś największym z królów i obiecują przynaglić inne narody, by złożyły takie samo oświadczenie.
Bardzo dobrze, Blastusie. Moja gwiazda wschodzi, przyjacielu. A ty rośniesz wraz ze mną.
Dziękuję, panie. Chciałem cię o coś prosić, bo widzisz, od dawna czuję, że nie wystarcza mi już tytuł zarządcy i myślałem o zmianie na coś w rodzaju najwyższy.
Nie zapominaj się!
A tak, <laughs> co też mi przyszło do głowy. Jak zwykle masz rację.
Uwaga!
Witaj, Marku! Jak dobrze cię...
Cisza! Jutro jestem ostatni dzień w tej śmierdzącej dziurze.
<laughs> Gratuluję ci awansu, Marku.
Powiedziałem cisza. Jutro ma się tu odbyć egzekucja więźniów. Nie mam czasu tego doglądać, więc teraz muszę wybrać sobie adiutanta.
To będzie dla mnie zaszczyt służyć ci, panie.
Domyślam się.
Nic nie ujmując mojemu koledze, ja jestem tym, którego szukasz.
A więc udowodnij mi to.
Czemu tak stoisz i się gapisz?
Ja...
Jak nie popędzisz tych niewolników, ja porachuję ci kości.
Tak jest, panie. Ruszać się, psy!
Czemu ty masz siedzieć koło Jezusa?
Bo to miejsce mi się należy.
Proszę, Jakubie, nie chcę się z tobą kłócić, ale chyba rozumiesz, że to właśnie ja i Andrzej jesteśmy pierwszymi apostołami.
Powtarzasz to od pół godziny, a ja i Jan myślimy to samo o nas.
Nie, nie, panie.
Jeśli się nie zgodzisz, Piotrze, nie będziesz miał ze mną udziału.
Nazywacie mnie Panem i Mistrzem. I słusznie, bo jestem nim. A jeśli ja, Pan i Mistrz, służę wam w ten sposób, czy wy nie powinniście służyć sobie nawzajem? Drogie dzieci, jeszcze tylko przez krótką chwilę jestem z wami, a tam, gdzie ja idę, wy nie możecie pójść. Teraz daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem.
Nie, to nie w porządku. Dlaczego to on ma być adiutantem? Ja bardziej na to zasługuję. Pokażę Markowi, że umiem zmusić ludzi do pracy.
Nie! Ja go zastąpię!
Co?
Weź go do liczenia! Ja poniosę worki.
Chcesz być bohaterem? Mnie tam wszystko jedno.
<laughs> Panie, nie zapomnij, po zakończonej uczcie będzie parada na twoją cześć.
Bardzo dobrze.
A, i jeszcze, Jakub Apostoł ma być stracony dzisiejszego poranka.
Doskonale. Teraz już nic nie stoi na mej drodze do prawdziwej wielkości. Przeczytałem wasze oświadczenie, że jestem największym ze wszystkich królów i pokornie się z nim zgadzam. Ponieważ to prawda. Patrzymy z nadzieją w przyszłość, kiedy królestwa Izraela, Tyru i Sydonu staną się sojusznikami, opartymi na niezwyciężonej potędze. Na mnie!
Za króla Agryppę!
Najpotężniejszego!
Za Agryppę, który przemawia do nas głosem Boga!
Głos Boga! <laughs> To mi się podoba. Bardzo mi się to podoba. <laughs>
Co się dzieje? Przewrócił się.
O, nie!
Jako nowy adiutant mam cię doprowadzić na egzekucję. I ty niby wiesz coś o tym, co znaczy być wielkim na tym świecie. <laughs>